Cześć! Dzisiaj dalsza część układu do piosenki Boże Twa Łaska. Jeśli nie widziałaś pierwszej części, możesz zobaczyć ją w opisie pod tym filmikiem. A tymczasem zapraszam do nauki refrenu. Wskakuj w wygodny dres i zaczynamy!
Wyciągam moją prawą rękę do nieba, lewą też w górę. Moje ręce idą na moje serce. Chcę cała przyjąć miłość Boga, którą On ma dla mnie. Moja lewa noga zwraca się na point. Jest ugięta w kolanie, lewa wyprostowana. Jeszcze raz. Prawa, lewa. Dwa razy uderzę moje serce. Więcej Ciebie! <laughs> Tak jest. Moje serce mówi: Panie, chcę więcej Ciebie! Więcej miłości Twojej i skaczemy! Wyrywamy się ku niebu! Tam jest nasza ojczyzna! Jeszcze raz. Prawa, lewa. Moje serce woła więcej Ciebie! Więcej łaski Twej! Skaczemy w górę! To samo od drugiej ręki. My chcemy, teraz uwaga! Zwracam moją lewą rękę, pokazuję więcej mocy, więcej miłości Twojej. Obrót za prawym ramieniem, a właściwie dwa obroty. Co pomaga mi w obrotach? Patrzę przed sobą w jeden punkt. Moja głowa nie może pójść razem ze mną, tylko wybieram sobie jeden punkt, ja patrzę Ci głęboko w oczy, Ty patrz mi i obracamy się, zostawiając głowę. Dobra? Więc jeszcze raz refren. Prawa, lewa. Stopa point, dwa razy serce, w górę. Skaczemy! Lewa, prawa, lewa, prawa. Bóg jest moją mocą. Obracam się za moim prawym ramieniem dwa razy dookoła. Stój. Jeszcze raz. Prawa, lewa. Więcej Ciebie, więcej miłości Twej. Pragniemy więcej mocy, więcej miłości Twojej. Przyjdź, Boże, swoją miłością. Amen? Tyłem do Was. Prawa, lewa, stopa point. Uderzę moje serce. 1, 2. Prawa ręka w górę, skaczemy. Lewa, prawa. Uginam lekko moje kolana, ręka idzie przód. Druga przód. Trzecia, czwarta. Obracam się za moim prawym ramieniem dwa razy. Jeszcze raz. My chcemy więcej Ciebie, więcej łaski Twej. Skaczemy w górę. Pragniemy więcej mocy, więcej miłości Twojej. Obracamy się za prawym ramieniem. Z muzyką tylko refren.
W górę! Super! Obrót za prawym. Jeszcze raz. I w górę serca. Od lewej. Lewa, prawa, napinamy mięśnie. Super! Tańczę refren tyłem do was. Prawa w górę! Skaczemy! Od lewej! I obroty! I w górę serca! Jeżeli do tego miejsca wszystkie kroki są jasne, pokazuję dalej. Siadamy, wyrzucam moją prawą rękę. Siadam, wyrzucam lewą. Prawą stronę nieba, lewą stronę nieba. Skaczę w lewo, klaszczę, w prawo, klaszczę. W lewo, w prawo, znowu siadam. Prawa ręka w górę, stopa point, wydłużam moje ciało. Siadam, sięgam do nieba. Panie, pragnę Twojej miłości więcej w moim życiu. Skaczę ze wszystkich sił w lewo, w prawo, za drugim razem dostawiam piąty skok w moje lewo. Łokidoki, tyłem do Was. Siadam nisko, wyrzucam prawą rękę, siadam lewą, siadam prawą, siadam lewą. Skaczę w lewo, w prawo, w lewo, w prawo. Siadam, prawa ręka, siadam, lewa, siadam, prawa, siadam, lewa, skaczę raz, skaczę dwa, skaczę trzy, skaczę cztery, uwaga, skaczę pięć. I mam przygotowaną prawą nogę do kolejnego kroku. Spróbujemy z muzyką. Raz przodem do Was, raz tyłem. Przodem do Was. Tańczę tylko ten krok. Siadam nisko. Prawa, lewa. Skacz. I siadam, prawa ręka. Wysoko. I skaczemy. Stój. Super. Świetnie, obracam się tyłem do Was, pokazuję ten sam krok z muzyką. Siadamy nisko, prawa, lewa. Super, skacz. Znowu pupa w dół, wysoko prawa. I skaczę.
Super! Kochani, ostatni krok. Maszerujemy dziarsko w miejscu, bo jesteśmy dziećmi króla, więc z całej siły podnosimy wysoko kolana i ściągamy łaski naszego Pana pełnymi garściami. Słuchajcie, nasz ojciec jest bogaty, więc przyjmujemy jego miłość, wszystkie błogosławieństwa, jakie on ma dla nas. W takim geście: Panie, przyjmuję Twą miłość. Dobra, maszerujemy w miejscu. Nasza prawa ręka lewa ściąga łaski Pana. 16 razy w miejscu. Po czym robimy zwrot za naszym prawym ramieniem. Jesteśmy buzią do tej ściany, boczkiem do siebie. Łokidoki. 16 razy idziemy. W miejscu tupiemy, ściągamy miłość Pana, przyjmujemy Jego łaski. Po 16 razach obracamy się za naszym prawym ramieniem, tyłem do siebie. Ja jestem plecami do was, wy plecami do mnie. Idzie nasza lewa noga, prawa ręka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zwrot. Jesteśmy buzią do ściany, boczkiem do siebie znowu. I 16 razy maszerujemy. Po czym robimy zwrot i powtarzamy ten krok. Pełnymi garściami, łokidoki, ze wszystkich sił próbujemy z muzyką. I uwaga, prawa ręka. Pełnymi garściami. Doskonale. Zwrot za prawym ramieniem. Jesteśmy buziami do siebie, do ściany. Zwrot za prawym, buzią do ściany. I zwrocik za prawym. Słuchajcie, próbujemy teraz 8 razy zatańczyć ten krok, czyli 8 razy buziami do siebie. 8 razy boczkiem do siebie, 8 razy tyłem, 8 razy boczkiem znowu buziami do siebie. Łokidoki. Gotowi? Zaczyna nasza lewa noga, prawa ręka. 5, 6, 7, liczę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, zwrot za prawym. Jesteśmy boczkiem. 5, 6, 7, tyłem. Raz, 2, 3, 4. Wysoko kolana, zwrot. Raz, dwa, ściągamy łaskę pełnymi garściami. I buziami do siebie 2 razy z muzyką. Po 8 razy na każdą stronę świata. Buziami do siebie 8 razy. I zwrot. I zwrocik. I zwrot. Jeszcze raz.
Zapraszam Cię teraz do przetańczenia wszystkich poznanych dzisiaj kroków z muzyką. Raz tyłem do Ciebie, raz przodem.
Zaśpiewaj Bogu całym sercem!
Zatańczę teraz wszystkie te kroki przodem do Ciebie.
I w górę serca! Obroty! Jeszcze raz! Super! Uwaga, prawa góra! Skaczemy! I prawa! Skaczemy! Super!
Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą naukę kroków. W kolejnym filmiku połączymy pierwszą zwrotkę z refrenem. Nie przegap więc kolejnego filmiku, subskrybuj ten kanał, daj kciuka w górę i do zatańczenia w kolejnym filmie.